Wileńskie Spotkanie Młodych to spotkanie przygotowujące do Światowych Dni Młodzieży, które odbędą się w Krakowie za kilka tygodni.
Troski Panu złóż i ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg.
Do naszej stolicy przyjadą młodzi katolicy z Łotwy, Estonii, Ukrainy, Białorusi oraz z Polski.
Usłyszymy wartościowe konferencje gości z Polski oraz będziemy rozmawiać o miłosierdziu.
Razem będziemy przeżywać Eucharystię, nocne czuwanie, modlić się, śpiewać i tańczyć.
Na Was czeka mnóstwo aktywnej integracji podczas sektorów zajęć. Między innymi to twister, powerball oraz strzelanie z łuków.
W sobotę nauczymy się polsko-litewskiej wersji oficjalnego hymnu Światowych Dni Młodzieży. A w niedzielę nauczymy się tańczyć wileński flashmob.
Czekamy na Was tu!